Dużo bramek pada, ale bardzo dużo też tracimy, z tego jestem bardzo niezadowolony. No, troszkę się nerwowość u nas skradła pod koniec meczu, no i traciliśmy bramki po głupich indywidualnych błędach własnych, więc no, to jest tak troszkę, musimy jeszcze poprawić obronę i będzie ok.
Szybko strzelona bramka na pewno ustawiła ten mecz, druga, trzecia, 3-0 do przodu, no i udało się. Potem chłopaki grali w pięciu, potem do nich doszło dwóch zawodników, mieli zmianę, no już było trudniej. Początek był w naszym wykonaniu udany i na pewno dzięki temu pociągnęliśmy mecz do końca.
Dokładnie.
Jesteście jednak cały czas surowi, ciągle pokrzykujecie na siebie, tak? Wymagacie dużo.
Znaczy, no, surowi, bardziej bym to nazwał troszkę, co po niektórzy koledzy są nerwowi, no, emocje ich ponoszą i tak troszkę trzeba to uspokoić, jak to uspokoimy, to wydaje mi się, że będzie ok.
Myślę, że bidon na przyszły mecz z Melisą dla bramkarza i będzie spokój.
<laughs> No dokładnie i <laughs> będzie ok.
Bo gracie w czwórce tej najlepszej, tak? Czyli gracie o najwyższe cele, jest szansa, żeby wygrać, czy pokonać Golton, tak? Nie wiem, jak to jest.
Znaczy tak,
W pierwszym meczu był remis i to też taki głupi, bo prowadziliśmy i bramka w ostatniej minucie, no, która no, zabolała całą drużynę i można było mieć 3 punkty wtedy i teraz cieszy się z fotela lidera, a tak musimy jeszcze gonić.
musimy gonić, ale wydaje mi się, że jak wygramy obydwa mecze, no to liderzy, awans do pierwszej ligi, no i walczymy dalej.
Bo to był dobry sezon, zaczęliście dobrze chyba, ile pamiętam, długo byliście bez porażki, więc jakby na wysokim C cały czas.
Tak. Tak, dokładnie, no było dobrze. Do Gołtonu bodajże. Tak, Gołtonu, tak na 4-4.
No i tam była strata, tam był jeden punkt, a potem ten PIM, no fatalny początek, nieskuteczność rażąca, oni mieli 10 sytuacji, 10 strzelili, mieliśmy 30, strzeliliśmy 2, no także no.
No ale rewanż dobry.
Ale rewanż dokładnie, rewanż był ok, tylko no, tak jak mówię, trzeba błędy indywidualne poprawić, przede wszystkim grę obronną, mniej się kłócić i wydaje mi się, że będzie ok, powinien być awans.
Ja powiem tak, Czarna Brygada, byliście kiedyś na czarno, o ile się nie mylę, tak?
Tak.
Całe, teraz dużo, dużo żółtego doszło, coś się zmieniło, barwy klubowe, personalnie, a co się tam wydarzyło?
No i to Red Box zasponsorował za nagrody wygrane nam koszulki, pierwszy mecz i chyba będą szczęśliwe.
Są szczęśliwe, ale personalnie, zespołowo, historycznie coś się zmieniło?
4 sezony, no parę osób się zmieniło, ale 7 osób to jest podstawa, która grała od początku, tak jak powstała Czarna Brygada.
Tak, to jest, tak, dokładnie.
Skąd się wywodzi źródło, korzeń Czarnej Brygady?
Tak całkiem przypadkowo, no, kompletna taka zbieranina.
No to już Łukasz mówiłeś ostatnio, że
Troszkę kolega tutaj...
Nie ma uczelni, dzielnicy, szkoły,
nie, no
Nie.
firmy.
przypadkowo żeśmy się spotkali kiedyś w innej drużynie na Redboxie i żeśmy się wykruszyli stamtąd, zrobiliśmy swoją ekipę i tak zostało.
Całkiem przypadkowo. Tutaj kolega jest najmłodszy, ja jestem najstarszy i tak jakoś się dogadujemy. No nie wiem, jak to wygląda, ja menadżer, ty kierownik, tak jakoś to tak wygląda i jakoś idzie.
My trzymamy ten, no my trzymamy.